Nadeszło błogosławione jesienne święto, Dzień Pojednania. Dzisiaj przestudujmy słowo Boga przez kazanie zatytułowane Dzień Pojednania i Łaska Odkupienia. Pochodzenie Dnia Pojednania sięga czasów, kiedy Izraelici czcili złotego cielca, gdy Mojżesz otrzymał pierwsze kamienne tablice z dziesięcioma przykazaniami. Rozbił on kamienne tablice dziesięciu przykazań, rzucając je u podnóża góry. I tego dnia doszło do tragicznego wydarzenia, w którym zginęło trzy tysiące osób. Oddawali cześć złotemu cielcowi i popełniali czyny, które naruszały pierwsze przykazanie Boga. Później ludzie, jeszcze raz usłyszeli wolę Boga przez Mojżesza, właściwie zrozumieli, jakie były ich grzechy i winy, i szczerze prosili Boga, aby przebaczył wszystkie ich grzechy i występki. Dlatego Bóg postanowił dać drugi zestaw dziesięciu przykazań, jako symbol odpuszczenia grzechów, więc nakazał Mojżeszowi znowu wejść na górę Synaj. Ten dzień był pierwszym dniem szóstego miesiąca według świętego kalendarza. Pierwszego dnia szóstego miesiąca, Mojżesz po raz drugi wszedł na górę Synaj. Po czterdziestodniowym poście Mojżesz zszedł na dół po otrzymaniu od Boga, drugiego zestawu dziesięciu przykazań. Innymi słowy, dzień, w którym Mojżesz zszedł na dół z dziesięcioma przekazaniami od Boga, które symbolizowały odpuszczenie wszystkich grzechów i win Izraelitów, był dziesiątym dniem siódmego miesiąca w świętym kalendarzu. Dziesiąty dzień siódmego miesiąca był wyznaczony jako dzień pojednania, dzień, w którym wszystkie grzechy i winy są odpuszczone dzięki łasce Boga. Pierwszego dnia siódmego miesiąca zadęto w trąby, aby przygotować się na Dzień Pojednania. W ten sposób Bóg ustanowił święto trąbek pierwszego dnia siódmego miesiąca i Dzień Pojednania dziesiątego dnia, aby pozwolić ludziom w pełni zwrócić swoje serca i umysły do Boga, wyznać i upamiętać się ze swoich grzechów i przewinień. Bóg nie tylko chciał, abyśmy znali przepisy dotyczące ofiar Starego Testamentu, ale umożliwił nam odkrycie duchowego znaczenia ukrytego w tych przepisach. Znaczenie otrzymania dziesięciu przykazań po raz drugi dziesiątego dnia siódmego miesiąca symbolizuje otrzymanie przebaczenia od Boga za wszystkie nasze grzechy i przewinienia. Ponieważ dzisiaj jest Dzień Pojednania, powinniśmy zbadać kwestię grzechu. Przejdźmy do trzeciej księgi mojżeszowej, aby zobaczyć, jaka ceremonia nabożeństwa miała miejsce w Dniu Pojednania. Proszę otworzyć Trzecią Księgę Mojżeszową, rozdział 16. Spójrzmy na Trzecią Księgę Mojżeszową, rozdział 16, werset 6. Zobaczmy, jak Bóg zdefiniował znaczenie odkupienia w Starym Testamencie. Rozdział 16, werset 6. Aaron przyprowadzi na ofiarę za swój własny grzech cielca i dokona przebłagania za siebie i swój dom. Potem weźmie owe dwa kozły i postawi je przed Panem u wejścia do namiotu zgromadzenia. Następnie Aaron rzuci losy o te dwa kozły, jeden los dla Pana, a drugi los dla Azazela. Potem przyprowadzi Aaron tego kozła, na którego padł los dla Pana i złoży go na ofiarę za grzech. Kozła zaś, na którego padł los dla Azazela, postawi żywego przed Panem, by nim dokonać przebłagania, a potem wypędzić go do Azazela na pustynię. W czasach Starego Testamentu, w dniu pojednania, kapłan składał w ofierze cielca za siebie i swoją rodzinę, i wybierał dwa kozły. Jeden kozioł został wybrany przez losowanie, jako ofiara za grzech dla Pana. A drugi kozioł, kozioł dla Azazela, reprezentujący Szatana, który jest przyczyną grzechu, również został wybrany, aby ponieść grzech. W ten sposób rzucano losy o dwa kozły: jeden jako ofiarę za grzech dla pana, a drugi jako kozioł dla Azazela. Kontynuujmy studiowanie słów Boga, aby dowiedzieć się, co stało się po rzucaniu losów. Przejdźmy do wersetu 20. Zobaczmy werset 20. A gdy skończy, obrzęd przebłagania za świątynię, za namiot zgromadzenia oraz ołtarz. Przyprowadzi kozła żywego. I położy Aaron obie swoje ręce na głowie kozła żywego, czyli kozła dla Azazela. I wyzna nad nim wszystkie przewinienia synów izraelskich i wszystkie ich przestępstwa, którymi zgrzeszyli. I złoży je na głowę kozła. I wypędzi go przez wyznaczonego męża na pustynię. Tak poniesie na sobie ten kozioł wszystkie ich przewinienia do ziemi pustynnej, a tamten wypuści tego kozła na pustynię. Kiedy kozioł dla Azazela jest wysłany na pustynię, nie ma tam dla niego jedzenia ani trawy. Kozioł dla Azazela wędruje i ostatecznie umiera na pustyni. Musimy dobrze zrozumieć powód, dlaczego Bóg ustanowił wszystkie te procedury. Grzech nie zostaje odkupiony i nie znika od razu. Kiedy ludzie zgrzeszyli, przynosili owce lub kozła i wyznawali swój grzech kapłanowi. Na co przenosili swój grzech? Przenosili go na to zwierzę. Istniał przepis, zgodnie z którym zapłata za grzechy, którą powinni byli zapłacić śmiercią, była przenoszona na zwierzę. Jest głęboka wola Boga w ustanowieniu tego przepisu w czasach Starego Testamentu. Kiedy grzechy są przeniesione na owce lub kozła, musi ona umrzeć, aby wszystkie grzechy ostatecznie zniknęły. Jednak grzech nie znika natychmiast. Zamiast tego, grzech, który został przeniesiony na owce lub kozła, pozostaje w świątyni przez rok. Dniem, w którym krew zwierząt, którą pomazano rogi ołtarza w świątyni, zostanie w pełni przebłagana i ostatecznie wyeliminowana, jest Dzień Pojednania. Tymczasowe przebłaganie zostało osiągnięte, ale całkowite przebłaganie za grzechy mogło być dokonane tylko w dniu pojednania. Bóg ustanowił ten system przez prawo mojżeszowe w czasach Starego Testamentu. Dlatego w dniu pojednania arcykapłan musi wejść do miejsca najświętszego, aby grzechy całkowicie zniknęły. Bez arcykapłana wchodzącego do miejsca najświętszego. Grzechy nie są trwale usunięte, ale są po prostu przeniesione na świątynię przez jakiś czas i tam pozostają. Jednak w dniu pojednania arcykapłan wchodził do miejsca najświętszego. Kładł grzechy ludzi na kozła dla Azazela, a potem wysyłał go na pustynię. Na co więc zostały przeniesione wszystkie grzechy? Zostały całkowicie przekazane kozłowi dla Azazela, który reprezentuje diabła, źródło grzechu. Wtedy kozioł dla Azazela został wysłany na bezludną pustynię, miejsce bez ludzi, bez roślinności, a gdzie była jedynie jałowa ziemia. W końcu kozioł dla Azazela wędrował po krainie śmierci, nie mogąc jeść ani pić. I w końcu tam umierał. Taki był przepis Starego Testamentu. Kiedy grzeszymy i modlimy się do Boga o przebaczenie, wszystkie nasze grzechy są w tym momencie przeniesione na świątynię. Według Biblii świątynia odnosi się do Chrystusa. Jest napisane, że Bóg pełni rolę świątyni. W ten sposób wszystkie grzechy są tymczasowo przenoszone na Boga, a kiedy są przekazywane naszemu wrogowi, diabłu, wszystkie grzechy są w tym momencie całkowicie wyeliminowane. Jest jednak w tym istotny proces wejście do miejsca najświętszego w dniu pojednania. Kiedy Bóg nakazał budowę miejsca najświętszego? Czy nie określił jego wymiarów, aby miało tę samą długość, szerokość i wysokość? Potwierdźmy to w pierwszej księdze królewskiej, rozdział 6, werset 14. Zbudował tedy Salomon świątynię i wykończył ją. Ściany świątyni wyłożył od wewnątrz deskami cedrowymi, od posadzki świątyni aż do stropu, wyłożył ją wewnątrz drzewem, samą zaś posadzkę świątyni wyłożył deskami cyprysowymi. W odległości dwudziestu łokci od tyłu świątyni wzniósł przegrodę z desek cedrowych od posadzki aż do stropu. I w ten sposób zbudował wewnętrzny przybytek miejsce najświętsze. Miejsce święte znajduje się blisko wejścia, a miejsce najświętsze znajduje się dalej w środku, dlatego nazywane jest również wewnętrznym przybytkiem. Werset 17. Nawa główna świątyni od przodu miała 40 łokci. Wykładzina cedrowa wewnątrz świątyni była pokryta płaskorzeźbami w kształcie liści i rozwartych kielichów kwiatowych. Wszystko było z drzewa cedrowego, kamienia nie było widać. A miejsce najświętsze urządził wewnątrz w środku świątyni, aby umieścić tam skrzynię Przymierza Pańskiego. Przed miejscem najświętszym, które miało 20 łokci długości i 20 łokci wysokości. Co ma taką samą długość, szerokość i wysokość? Miejsce najświętsze zostało zbudowane tak, aby miało taką samą długość, szerokość i wysokość. Tylko wchodząc tutaj, nasze grzechy. Mogą być całkowicie wyeliminowane. W przeciwnym razie grzech na zawsze pozostałby w świątyni. Jak potwierdziliśmy, poprzez budowę świątyni Salomona, że miejsce najświętsze ma taką samą długość, szerokość i wysokość. Ta scena pojawia się ponownie w objawieniu Jana. Przejdźmy do objawienia, rozdział 21. Objawienie, rozdział 21, werset 9. I przyszedł jeden z siedmiu aniołów, którzy mieli siedem czasz, napełnionych siedmiu ostatecznymi plagami. I tak się do mnie odezwał: Chodź, pokażę ci oblubienicę, małżonkę Baranka. I zaniósł mnie w duchu na wielką i wysoką górę i pokazał mi. Co anioł mu pokazał? Pokazał mi miasto święte Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga. Werset szesnasty. A miasto, czyli Jeruzalem, jest czworokątne i długość jego taka sama co szerokość? I zmierzył miasto kijem mierniczym na dwanaście tysięcy stadiów? Jaka jest jego długość, szerokość i wysokość? Długość jego i szerokość i wysokość są równe. Według objawienia rozdział 21. Jak wygląda święte miasto Jeruzalem, zstępujące z nieba? Ma taką samą długość, szerokość i wysokość? Według listu do Galacjan, rozdział 4, werset 26. Kogo reprezentuje Jeruzalem? Jeruzalem zaś, które jest w górze, jest wolne i ono jest Matką naszą. Poprzez prawo Starego Testamentu Bóg uświadomił nam znaczenie miejsca Najświętszego. Arcykapłan mógł wejść do miejsca najświętszego tylko raz w roku. Bez wejścia do niego, grzechy ludzi nigdy nie mogłyby być całkowicie wyeliminowane. Bóg pozwala nam uświadomić sobie, że dotyczy to również nas. Jeśli nie mamy mocnej wiary w Jeruzalem-niebiańską matkę, nie możemy otrzymać całkowitego odpuszczenia naszych grzechów. Ostatecznie, dopóki prawda o Bogu matce. Nie zostanie w pełni objawiona. Całkowite unicestwienie grzechu jest niemożliwe. Możemy pomyśleć, czy arcykapłan nie mógł wejść do miejsca najświętszego w każdej chwili. Jednak Bóg nie zarządził tego w ten sposób. Bóg nie pozwolił mu wejść z wyjątkiem Dnia Pojednania. Miejsce najświętsze było miejscem, do którego tylko arcykapłan mógł wejść raz w roku. Tylko wtedy, gdy arcykapłan tam wchodzi i dokonuje ofiarnego pokropienia krwią. Wszystkie grzechy ludzi, nagromadzone w świątyni przez rok, mogą być przeniesione na kozła dla Azazela. Dopiero wtedy całkowite odpuszczenie grzechów zostało dokonane w Starym Testamencie. W związku z tym musimy o czymś pomyśleć. Kiedy ludzie zgrzeszyli, przynosili owce lub kozy, aby otrzymać odpuszczenie grzechów. Jak się musi czuć to zwierzę? Jak mogło się czuć? Musimy się nad tym chwilę zastanowić. Kogo reprezentowało to zwierzę? Czy nie jest napisane, że zwierzę, złożone w ofierze za grzech, reprezentuje Chrystusa? Bóg rozróżnił nawet płeć. Na przykład, czym musi być ofiara paschalna? Wyraźnie odróżnił płeć samca, takiego jak baranek lub kozioł. Rozróżniał on płeć każdej ofiary, na przykład baranek lub owca. Jakie jest znaczenie tego wszystkiego? Musimy pamiętać, że poświęcenie i cierpienie Boga Ojca i Boga Matki są zakorzenione w każdej ofierze, a wszystko, aby przebłagać za nasze grzechy. Kiedy Izraelici zgrzeszyli i zdali sobie sprawę, że są grzesznikami, wyznawali swoje grzechy kapłanowi i przynosili owce, mówiąc: Proszę, przenieś wszystkie moje grzechy na te owce. Z perspektywy owcy, jak przerażona musiała być, wiedząc, że nadszedł moment jej śmierci, jak bolesne byłoby to. Możemy zrozumieć serce Chrystusa, który jest barankiem ofiarnym na przebłaganie, kiedy czytamy Ewangelię Łukasza, rozdział 22. W dniu Paschy, dniu przed ukrzyżowaniem, modlił się on ze swoimi uczniami na Górze Oliwnej. Co się stało z jego potem, który kapał z czoła? Jest napisane, był pod jego jak krople krwi spływające na ziemię. Myśląc o ukrzyżowaniu następnego dnia, modlił się, ojcze, jeśli chcesz, oddal ten kielich ode mnie. Owce i kozy, które były ofiarowane jako ofiara pojednania, doświadczały tego każdego dnia. Aby uniknąć przeniesienia takiego bólu i cierpienia na owce, ludziom nie wolno grzeszyć. Czy to nie prawda? Jeśli ludzie popełniają grzechy, te grzechy nieuchronnie zostaną przeniesione na kozły lub owce, które reprezentują Ojca i Matkę. Wszystkie nasze grzechy i przewinienia są całkowicie przebłagane w Dniu Pojednania. Od teraz, zamiast mówić, nasze grzechy zostały całkowicie odpuszczone przez nasze modlitwy do Ojca i Matki w Prawdzie Paschy i Nowego Przymierza. I nieustannie grzeszyć, a potem modlić się w kółko. Musimy przyjrzeć się bliżej sercu ojca i matki, którzy stają się naszą ofiarą za grzech i ofiarą przebłagalną. Co by czuła owca lub kozioł składany w ofierze na ołtarzu? Pomyślcie o ostrym i przerażającym ostrzu, które zostałoby wbite w jego własne ciało. Jak baranek prowadzony na rzeź, naprawdę nie wie, co robić. Musi iść ścieżką, której nie chce. Dlatego Bóg szczerze napominał i błagał nas, mówiąc: Nie angażujcie się już w grzech. Nie należcie do grzechu i nie bądźcie znowu niewolnikami grzechu. Jeśli sami radzimy sobie z własnymi grzechami, możemy uznać, że problem jest mniej poważny. Jednak każdego dnia zadajemy taki ból ojcu i matce. Izraelici składali ofiary dwa razy dziennie, rano i po południu. Gdyby robiono to przez 365 dni, co najmniej 720 razy w roku, musieliby przejść przez ból śmierci i znosić cierpienie. Stają się również ofiarą za grzechy, które ludzie nieustannie popełniają każdego dnia. Jeśli sto osób zgrzeszy, to dodaje sto więcej, a jeśli tysiąc osób zgrzeszy, to dodaje jeszcze tysiąc. Moi drodzy, musimy naprawdę zastanowić się nad słowem okup. Nie chodzi o dźwiganie naszych własnych grzechów, ale o przeniesienie ich na kogoś innego. Osoba przenosząca swój grzech może nie czuć z tego powodu zbyt wiele, ponieważ wpływ nie jest dla niej znaczący. Nie płaci wynagrodzenia. A co z Bogiem, naszym niebiańskim ojcem i matką, którzy stali się okupem za nasze grzechy? Ojcze, jeśli chcesz, oddal ten kielich ode mnie. Biorąc pod uwagę, jak żarliwy musiał być, ponieważ jego pot był jak krople krwi spływające na ziemię, musimy być zdecydowani nie lekceważyć słowa okup tylko dlatego, że nie doświadczamy żadnego bezpośredniego uderzenia ani bólu z tego powodu. Weźcie również pod uwagę, że ta historia. Była nieustannie powtarzana przez długi okres 1500 lat, od czasów Mojżesza do czasów Chrystusa. W ten sposób został ustanowiony przepis nowego przymierza. Czy system nowego przymierza nie został ustanowiony kosztem tak wielkiego bólu? Wprawdzie nowego przymierza, ani jedno święto, szabat, ani żadne spraw, dekretów i przepisów Boga nie są bez znaczenia. Wszystkie zostały ustanowione przez poświęcenie Boga. Dlatego nigdy nie wolno nam zapomnieć o bezgranicznej miłości, poświęceniu i oddaniu naszych niebiańskich rodziców, którzy dołożyli wszelkich starań, aby przekazać je swoim dzieciom. Za każdym razem, gdy obchodzimy święta, przypomina nam to o tym. Dlatego w tym dniu pojednania dziękujmy Bogu w każdej sytuacji za ogromną łaskę odkupienia, postanawiając nigdy więcej nie popaść w grzech. Powinniśmy stać się światłem świata i solą ziemi, tak jak nauczył nas Bóg, i wiernie kroczyć ścieżką, którą Bóg nam wyznaczył. Dzisiaj, gdy nasze grzechy są odpuszczone, powinniśmy jeszcze raz wyryć w naszych sercach, serca Ojca i Matki, którzy stanęli na pozycji okupu, dziękować za ich łaskę i wiernie wypełniać powierzoną nam misję Ewangelii. Niektórzy mogą pomyśleć, dlaczego powinniśmy głosić na tej ziemi? Głoszenie może być postrzegane jako prowadzenie innych grzeszników do upamiętania, które jest wyrazem prawdziwego upamiętania przed Bogiem. Dlatego Bóg kazał nam głosić tę Ewangelię wszystkim ludziom w Samarii i aż po krańce ziemi. Dlatego teraz głosimy, moi drodzy, głoszenie wielu ludziom, prowadzenie ich i kierowanie nimi nie jest łatwe. Dlaczego więc Bóg dał nam tę misję? Bóg chce, abyśmy szerzyli tę dobrą nowinę wśród wszystkich, aby mógł oddzielić tych, którzy ją przyjmują, od tych, którzy jej nie przyjmują. Dlatego głosimy Ewangelię. Nigdy nie należy się chwalić sobą. Ponieważ zgrzeszyliśmy w niebie i zostaliśmy zrzuceni na tę ziemię. Najbardziej fundamentalne przykazanie Boga dla nas, niebiańskich grzeszników, brzmi, jeśli naprawdę upamiętaliście się. Pomóżcie również innym upamiętać się. Na tym polega głoszenie. Głosimy, aby prowadzić ludzi do upamiętania, a nie tylko po to, aby uświadomić im Paschę i sam dzień szabatu. Czy głoszenie nie polega na pokazywaniu ludziom drogi do rozpoznania naszego niebiańskiego Ojca i Matki, do prawidłowego uświadomienia sobie, że byliśmy aniołami w niebie, zrzuconymi na ten świat i do powrotu do naszej utraconej Ojczyzny, wiecznego Królestwa Niebios? W tym dniu pojednania wszystkie dzieci muszą najpierw uświadomić sobie ogromną łaskę odkupienia. Zastanawiając się nad łaską niebiańskiego ojca i niebiańskiej matki, którzy ponieśli nasze grzechy, aż do przelania krwi na krzyżu, cała rodzina Syjonu musi dołożyć wszelkich starań, aby wypełniać misję Ewangelii. Biorąc pod uwagę znaczenie przepisów Starego Testamentu, możemy zdać sobie sprawę, że wróg. Diabeł będzie na zawsze dręczony w otchłani, jak napisano w objawieniu, co zakończy się jego zniszczeniem. Jest to cały proces usuwania grzechu, który Bóg objawił w Nowym Testamencie. Wszystkie ofiary w Starym Testamencie były zwierciadłem i cieniem tego, co miało się stać w Nowym Testamencie. W tym procesie niebiański ojciec i niebiańska matka stali się ofiarą przebłagalną. Jeszcze raz, chciałbym prosić wszystkich członków naszej niebiańskiej rodziny, aby nigdy nie zapomnieli o wszystkich swoich poświęceniach. Na tym chciałbym zakończyć dzisiejsze kazanie. Dziękuję Wam bardzo.